Radio Katowice.
Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice jest dziś przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Kazimierz Karolczak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam radiosłuchaczy Radia Katowice.
Panie przewodniczący, kilka dni temu odbyło się spotkanie przedstawicieli europejskich obszarów metropolitalnych skupionych w sieci European Metropolitan Authorities. Brał pan udział w tym spotkaniu, tak samo jak osoby reprezentujące Kraków, Gdańsk i Barcelonę. Spotkanie oczywiście w formie zdalnej dotyczyło sytuacji na Ukrainie. Czy przedstawiciele wymienionych przeze mnie regionów, w tym właśnie metropolii śląskiej, będą podejmować jakieś wspólne działania w kontekście rosyjskiej agresji na Ukrainę, czy może już te działania zostały podjęte?
No, był jeszcze prezydent Wrocławia, prezydent Warszawy, wiceprezydent Warszawy. Europejskie Stowarzyszenie Metropolii, Władz Metropolii, to jest to stowarzyszenie, do którego należy już jakiś czas Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia i tutaj akurat na inicjatywa Barcelony, by porozmawiać o tym, w jaki sposób europejskie metropolie mogą się włączyć do tych działań, które podejmujemy tutaj na miejscu. Oni obserwują to, jak fala uchodźców trafia do Polski, jakie wyzwania stoją przed naszymi metropoliami, przed naszymi dużymi miastami i bardzo chcą pomóc. Umówiliśmy się na koordynację tych działań. GZM będzie koordynował to po polskiej stronie, Barcelona po europejskiej. Tworzymy taką pewną wspólną listę tych działań, które będą podejmowane. Mówimy tu o wsparciu rzeczowym, materialnym, również o relokacji osób, które trafiają do nas, a chciałyby trafiać do tych zagranicznych metropolii. Na razie to są już w tym momencie takie robocze wypracowane ustalenia i mam nadzieję, że wkrótce one zostaną wdrożone. Bardzo się cieszymy z tej inicjatywy i doceniamy, że ten problem w skali Europy jest zauważany, tego co się dzieje w Polsce.
Wspomniał pan przed chwilą o wyzwaniach, jakie stoją przed metropoliami. Jakie pana zdaniem jest teraz największe wyzwanie dla Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii w kontekście fali uchodźców?
No, na pewno pomoc humanitarna. Szacuje się, że ponad 5 milionów uchodźców może trafić do krajów europejskich, z czego znakomita większość trafi do Polski.
Już jest 1,5 miliona w Polsce.
Tak. Już jest półtora. Niesamowita, niesamowita, można powiedzieć, aktywność mieszkańców naszych miast, Polaków, gościnność. To jest zaprzeczenie dotychczasowej narracji, że nie patrzymy na los osób, które są doświadczone w tak trudnych sytuacjach. To jest to, co się w tej chwili dzieje na Ukrainie, to jest wyzwanie dla nas wszystkich. Myślę, że warto podziękować wszystkim mieszkańcom Polski, Polakom, którzy w tą pomoc się włączają. Ona jest niewystarczająca z tego względu, że skala tych wyzwań jest ogromna.
Największe miasta są takimi punktami docelowymi, gdzie uchodźcy trafiają, gdzie myślą, bo takie są najbardziej rozpoznawalne. My musimy uchodźcom zaproponować pomoc, dach nad głową, pożywienie, no ale też docelowo szukać dla nich i miejsc pracy, i pomocy społecznej, i choćby umieszczenia dzieci w przedszkolach, w szkołach.
Żeby mogli normalnie żyć tutaj w tym kraju.
No, przynajmniej te takie krótkoterminowe działania trzeba natychmiast podejmować, natomiast długoterminowo no, trzeba obserwować, sytuacja się rozwija. Może się okazać, że trzeba będzie podjąć działania, które pozwolą Ukraińcom asymilować się w naszym kraju i stać się członkiem, pełnoprawnym członkiem naszej społeczności. Być może wspólnie po prostu już budować gospodarkę kraju i myśleć, że w Polsce będzie bardzo dużo Ukraińców w przyszłości, myśleć o Polsce jako o swoim kraju.
GZM włącza się w różny sposób w pomoc Ukrainie i uchodźcom. Powstała m.in. baza informacji o skali pomocy w jednym miejscu, w takim portalu InfoGZM. Dostępne są informacje o zaangażowaniu urzędów gmin, szpitali, ośrodków pomocy społecznej. Jest także baza lokalowa dla uchodźców, bo tak jak wspomnieliśmy, te mieszkania są potrzebne. Jak ten system się sprawdza i czy jest na bieżąco aktualizowany? Kto za to odpowiada?
Ten system, tak portal InfoGZM, który zbiera dane o naszych gminach członkowskich, 41 miast i gmin, no, potrzebuje takiej koordynacji, bo nie zawsze wiemy, co sąsiedzi nasi robią, jakie działania podejmują. W tym miejscu można znaleźć wszystkie informacje. Ten portal sprawdził się przy okazji pandemii, gdzie komunikowaliśmy, informowaliśmy, gdzie można szukać pomocy, gdzie badania, gdzie co dane miasto robi, jaka jest sytuacja. Postanowiliśmy te doświadczenia wykorzystać i stworzyć portal po polsku i po ukraińsku do tego, żeby można było również nawzajem się komunikować i obserwować, gdzie choćby są wolne miejsca noclegowe, gdzie są wolne mieszkania, oferować taką pomoc i udrożnić ten kanał komunikacji. Tak więc to mam nadzieję się sprawdzać będzie i będziemy zresztą o tym też informować. Metropolia to społeczność 41 miast i gmin. I trzeba w jednym miejscu jednak pokazać całość tych działań. Jak jest jedno miasto duże, tak jak Kraków, Wrocław czy Warszawa, to w tym momencie no, nie ma tego typu problemów. No, my musimy trochę ponadlokalnie wyciągać tą rękę i w jednym miejscu tej pomocy udzielać.
Musimy się też zjednoczyć.
Nam przecież, mieszkańcom metropolii, czasami trudno jest w sąsiedniej gminie czasami coś załatwić, dojechać, a co dopiero osobom, które nie znają realiów życia i mieszkania w takim organizmie, jakim jest konurbacja, czyli Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia.
Z uwagi na rosnącą liczbę uchodźców z Ukrainy, Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia, Zarząd Transportu Metropolitalnego zdecydował o bezpłatnych przejazdach dla obywateli Ukrainy. Tak samo mogą jeździć kolejami śląskimi.
Rozumiem, że są planowane jeszcze jakieś działania w tym zakresie, czy na razie pozostaje tak, jak jest, darmowe przejazdy?
No, to akurat była szybka decyzja Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Zarządu po konsultacji z miastami z budżetu GZM. Pokryjemy koszty tych 3 miesięcy. No to jest ten okres, żebyśmy też my mogli rozpoznać sytuację, z jaką ilością tych osób będziemy mieli do czynienia. Wiemy, że w pierwszym takim okresie, kiedy zależy na tym, żeby te osoby miały możliwość znalezienia dla siebie dobrego miejsca do znalezienia pomocy. Niekoniecznie wszystkie były na dworcu w Katowicach, przecież obserwujemy, co się tam dzieje. No, najczęściej najłatwiej jest właśnie tam trafić pociągiem choćby, ale dobrze, żeby później te osoby mogły do innych miast podróżować. W sytuacji, kiedy często nie mają środków do życia, no to trudno byłoby wymagać od nich zapłaty za bilet. Tak więc to jest taka, no, wydaje się, no, bardzo szybka, doraźna pomoc, by łatwiej tym osobom było się poruszać. Natomiast docelowo w jaki sposób będziemy musieli to uregulować. Transport jest coraz droższy, paliwo no, bije jakieś rekordy. Tak więc no, trudno mi obiecać, że to będzie jakoś dłużej na stale, ale w pierwszym tym okresie, kiedy no, i emocje, i ta sytuacja nie jest jeszcze przez nas dobrze zbadana, to wydaje się, że to działanie powinno się sprawdzić.
Jeszcze jeden temat poruszę, bo wspomniał Pan o rosnących cenach paliwa i transportu. Czy w takim razie ZTM planuje podniesienie cen biletów w najbliższym czasie z uwagi na rosnące koszty?
No, ta dyskusja się przewija i trochę wisi nami jak miecz Damoklesa. Robimy wszystko, żeby tych podwyżek nie było i ostatnie obserwujemy, co się dzieje na rynku paliw i jakie są koszty. Ostatnie informacje o dużych spadkach na giełdach cen ropy, węgla, surowców może pokazywać, że pierwsze te reakcje na wojnę na Ukrainie, napaść Rosji na Ukrainę, te ceny zaczynają się stabilizować, tak więc mam nadzieję, że wkrótce zaczną spadać i być może wtedy nie będzie tej dyskusji, ale gdyby ceny paliw miały się utrzymać, no to może być taka sytuacja, że prędzej czy później będziemy musieli o tym zacząć rozmawiać z mieszkańcami.
Nie wiemy jeszcze natomiast, kiedy to może nastąpić. Obserwujemy sytuację.
Obserwujemy sytuację i oby nie było takiej potrzeby.
Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Kazimierz Karolczak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Również bardzo dziękuję.
Radio Katowice.